Cześć, ja jestem Shymon i moim obecnym celem jest stanie się osobą, która przezwycięży problemy, które aktualnie mam oraz utoruje drogę do spełnienia marzeń, która będzie w stanie spełnić moje marzenia. Także mm, o czym jest ten film? Ten film jest o... Chcę się podzielić z Tobą moją, moim problemem, bo osta- ostatnio moje zdrowie psychiczne oraz moja wewnętrzna mowa przestały grać dobrze i no leciutko się posypały. Leciutko mam na myśli, że zacząłem miewać huśtawki nastrojów, których nigdy wcześniej nie miałem. Bardzo często chciało mi się płakać, kiedy sześć miesięcy temu w ogóle nawet nie miałem takiej potrzeby, w sensie, no wow, nie? Moje postrzeganie samego siebie uległo zmianie na gorsze. Kiedyś tam witałem się w filmie, że e, kim jestem i tam powiedziałem, że jestem wojownikiem i jak sobie teraz o tym myślę, no nie? To wtedy, mimo tego, że byłem zarozumiały fest, to sobie myślę, że to była dobra mentalność. To jest to. To jest to, czego mi aktualnie brakuje. Ja po prostu porzuciłem mentalność wojownika i zacząłem wybierać drogę prostszą. Nie drogę samodyscypliny, jak to wtedy robiłem, nie drogę faktycznego, faktycznej chęci spełnienia moich marzeń, tylko drogę najmniejszego oporu. Po prostu brałem to, co było, brałem się za wiele rzeczy i wszystkie odpuszczałem. A moja odporność psychiczna mm, sprawiła, że na, nikt mnie nie musiał dołować, bo ja sam się dołowałem. W sensie nikt nie musiał nic mi powiedzieć, ja po prostu zacząłem overthinkingować i po prostu było kaput, nie? I cała moja produktywność, wszystko, mózg się sypało w dół. Wydaje mi się, że wszystko ma początek w moim self-image i skupię się na zmianie mojego self-image po to, żeby rozwiązać problemy, które powstały przez to, że ja zacząłem siebie negatywnie postrzegać. Także obecnie co zamierzam zrobić, to na nowo powrócić na ścieżkę samodyscypliny, udokumentować to, narobić sobie parę zwycięstw na konto, żeby, no, żeby odnieść sukces, żeby moja, żebym zaczął do siebie pozytywnie mówić, bo zauważyłem, że jeżeli wygrywam, robię jakieś zadanie, które sobie narzucę, ja z automatu zaczynam, zaczynam po prostu siebie jarać, po prostu zaczynam siebie motywować. Więc wydaje mi się, że im więcej takich małych zwycięstw na, narobię, tym szybciej wrócę do formy psychicznej. Obecnie uświadomiłem sobie, że moim obecnym ja dużo nie zdziałam i dlatego muszę to zmienić, więc mam taki, mam swój powód, dlaczego to robię. Wiem, co powinienem zrobić, więc mogę sobie samemu życzyć po prostu powodzenia. A Wam życzę wszystkiego dobrego, trzymajcie się, do usłyszenia i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!